10 ostatnich odcinków Adbustera. Pamiętacie tą serię? No bo ja już powoli zapomniałem. Ale tak, była taka seria. A co po tych 9 odcinkach, bo 10 jeszcze nigdy nie było? Czy po tych 10 ostatnich odcinkach AdBustera AdBuster postanowił otworzyć nowe studio? I tak, i nie. To znaczy tak postanowił otworzyć nowe studio. Ale nie, to nie jest ono. Ono jest kawałek dalej. Muszę wam je pokazać. Oczywiście ono jeszcze nie istnieje. Ono jest w etapie totalnej produkcji, ale ekscytuję się tym na tyle, że postanowiłem nagrać odcinek pod tytułem Moje nowe studio. A miniaturka wygląda tak i jest troszkę clickbaitem. Sorki. A studio tak naprawdę jest tu. <laughs> Nie, to oczywiście znowu żart. Jestem na terenie opuszczonego gospodarstwa. Ale dlaczego tu jestem? Ponieważ jest coś, czego ja totalnie nie wziąłem pod uwagę, wynajmując pomieszczenie pod moje nowe studio. Jak się dobrze przysłuchacie, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ja przez chwilę nie będę nic mówił. Nie chodzi o zwierzęta gospodarskie. Czy wy słyszycie ten szum? To jest trasa szybkiego ruchu. Świetny pomysł wynająć studio przy trasie szybkiego ruchu. Będzie trzeba je dobrze wygłuszyć. Ale cieszą mnie te wiejsko-urbexowe klimaty, bo podejrzewam, że mimo że miejscowość ma około 700 mieszkańców, to będzie tutaj co robić pod kątem właśnie urbexu. Dobra, wpuszczę was do środka. Jeszcze nie do końca wiem, jak dogadać się z tym zamkiem. Zawsze musi się zaciąć. Może dlatego, że robię to prawą ręką. Czekajcie, lewa, to jest moja ręka. Otwórzże się, cholera jasna. A może to jest otwarte? Patrzcie, otwarte było. <laughs> Moje studio o godzinie 6 rano. Wygląda tak, a to jest oczywiście, to nie jest tak, że ja je tak zastałem. My tutaj siedzimy i robimy od dłuższego czasu. Tak wcześnie rano to ja tutaj jeszcze nie byłem. Jest godzina 6. Słońce ledwo co wstało ponad horyzont. Nie ma jeszcze Bola, mojego pomocnika, który przychodzi tutaj pomagać. I bardzo dobrze, że przychodzi, bo budowlaniec to ze mnie żaden i wykończeniowiec. I w życiu bym się za to sam tak naprawdę nie zabrał. A jest co robić. Zobaczcie sami zresztą. Największe jaja to były z elektryką. Jaka tutaj odchodziła rzeźba, to nie macie pojęcia. Każdy jeden najemca tej przestrzeni rzeźbił elektrykę po swojemu. Przez co elektryka jest tak porzeźbiona, Że tutaj kiedyś było gniazdko. Nie wiadomo po co w zasadzie, bo gniazdek tutaj jest tyle, że ja w życiu nie widziałem tyle gniazdek. Zobaczcie to. Trzy gniazdka jedno przy drugim. No ale pytanie podstawowe brzmi, po co mi studio, skoro ja miałem zwijać zabawki z YouTube'a? Otóż no nie do końca tak jest, że miałem je zwijać. AdBuster miał zwijać zabawki z YouTube'a. A studio wynajął Marek Hoffmann. I słuchajcie, plan wygląda następująco. Ja już to mówiłem w relacjach na storiskach. W relacjach na storiskach. W storiskach na Instagramie. Studia będą trzy tak naprawdę. To będzie <laughs> studia będą trzy. Pierwsze, drugie i trzecie. Mój ulubiony dowcip. Studio 1, a nie. Studio 1 będzie tu. Studio 2 buduje się tu. A studio 3 będzie tu. Tutaj będzie montażownia tak zwana. Tutaj będzie budka lektorska. Ja wiem, powtarzam się ze stoiskami, ale nie wszyscy widzieli stoiski, prawda? Budka lektorska wygłuszona grubą wełną mineralną. Będzie cichutko jak makiem zasiał. A jest to dosyć ważne, bo przy tej trasie szybkiego ruchu to jest naprawdę hałas. Tu będzie łazienka. Znaczy generalnie jest łazienka, ale będzie duża. Będzie duża i fajna. Będę miał nawet tutaj prysznic i ogrzewanie podłogowe. W ogóle cuda nie widy. A tu będą nagrywane filmy XXX. <laughs> Żartuję. <laughs> Nie żartuję. Znowu żartuję. No jest tu niecałe 80 metrów kwadratowych. No generalnie bardzo dużo miejsca. Ale jak to wyglądało, kiedy tutaj przyszedłem pierwszy raz? Absolutnie wszystko wyglądało inaczej. Ściany pobudowane, małe pokoje, właściwie małe pomieszczenia. Wszystko takie jakieś małe, ciasne i stare po poprzednich najemcach. I to wszystko generalnie mi się podobało. Ja myślałem, że wezmę, podpiszę umowę, wezmę to pomieszczenie i od razu wejdę i zacznę nagrywać. Ale po drodze zaczęło okazywać się, że jedno jest do zrobienia, drugie, trzecie, czwarte, piąte. I każda jedna z rzeczy, która była do zrobienia, ciągnęła za sobą kolejną rzecz, która okazała się być konieczna do zrobienia. Na przykład dosłownie wczoraj Krzysiu postanowił zneutralizować jedno małe ognisko grzyba na suficie. Zneutralizował, potem wyciął kawałek płyty GK z sufitu. No i jak wyciął kawałek tej płyty, okazało się, że z tego wyciętego kawałka Leci woda. No więc co? No, szybka decyzja i po prostu długa drabina, wiadro smoły i hyc na dach. Jedynym wyjściem, żeby zneutralizować jakiekolwiek przecieki, jest po prostu przyjrzeć się dachowi i załatać go. Oczywiście znowu dekarze z nas żadni, ale jakąś tam podstawową wiedzę mamy, <laughs> chociażby taką, że jak gdzieś leci, to znaczy, że gdzieś jest dziura. A jak gdzieś jest dziura, to trzeba ją załatać. Ale znaleźć taką dziurę, to było dopiero zadanie. Oczywiście nie zrobiliśmy tego, po prostu postanowiliśmy zakleić cały dach. Bo tutaj na dachu ma być generalnie tarasik. Wizja jest taka, że będą tam dwa parawany. Tutaj będzie taki ten parasol wielki, <laughs> leżaczki. I tutaj będzie strefa chillu. To nie tak, że wiecie. Nie, nie, nie. To nie tylko się pracuje. Tutaj też się będzie chillowało.
Gorące, panie! Co, będzie coś z tego?
Coś, panie, wszystko. Wszystko z tego będzie. Dzień 10. Muszę udokumentować, jak wygląda dzień 10 naszych robót. <laughs> Kiedy? Teraz już. Dzień 10. Wyleciało kilka ścianek z przybytku. Nie wiem, czy ktokolwiek pamięta jeszcze, że tutaj była ściana, tutaj była ściana, tam była ściana. Teraz już nic nie ma, teraz jest wielki open space. Z tymi filmami XXX to oczywiście żartowałem. Jest tylko jeden problem. To wszystko kosztuje mnóstwo pieniążków. Zastanawiamy się z Krzysiem, jakiego sponsora możemy tutaj ogarnąć na wykończenie naszego studia. Wiem, kto mógłby być sponsorem studia. Jakiś duży supermarket budowlany. No patrzcie, pięciu sposobom na się udało. To może i nam się uda. A może ten market od pana Mirucia, który wie, co zrobić z myszami. Dzwonimy. A nie dzwonimy. A tuż za studiem jest też plac zabaw, na którym zabrania się spożywania substancji psychoaktywnych. Bez obaw, tutaj i tak nikt by tego nie robił. Cały ten plac zabaw to jest jedna wielka substancja psychoaktywna. Ale umówmy się, jak znajdziemy sponsora na remont studia, to zrobię też remont tego placu zabaw. Deal? Podczas gdy nasi dzielni budowlańcy szukają sponsora, ja pokażę wam coś, co mogłoby im przyspieszyć budowę studia, a wam nieco ułatwić i osłodzić życie. Czy to remont, czy wakacje, czy inne mniej lub bardziej ważne sprawy, wszyscy robimy zakupy w internecie. Ponieważ online kupujemy już nawet dynksy do tegowania. Sklepy internetowe w ciągu ostatnich 10 lat zrobiły już chyba wszystko, żeby nam te zakupy ułatwić. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale jeszcze nie tak dawno biegało się po paczki na pocztę, a do banku zrobić za nie przelew.
Żałosne. Dzisiaj jednym kliknięciem załatwiasz zakupy dosłownie wszystkiego i wszędzie. Więc idźcie o krok dalej i dodatkowo na tych zakupach dosłownie zaróbcie. Pozwala na to prosta wtyczka do waszej przeglądarki. Letyshops. To narzędzie, dzięki któremu dostajecie zwrot części wydanych przez was środków, czyli tak zwany cashback. A ponieważ lato mamy gorące, Letyshops zaoferowało gorące cashbacki w tych oto popularnych sklepach. Niektóre powiększone do absurdalnie wysokich wartości. Amazon podkręcił swój zwrot razy 3 i praktycznie wygląda to tak, jakby jakiś miły pan dawał wam do ręki banknot za każdym razem, kiedy wychodzicie ze sklepu z zakupami. Byłoby fajnie, prawda? Robicie zakupy, a po jakimś czasie ka-ching! Zapraszamy do rejestracji z naszego linku. Znajdziecie go w opisie. Pozdrawiam.
Taka mała rada, pro tip na przyszłość. Nie róbcie nic, nawet najdrobniejszej rzeczy przy motocyklu, kiedy macie w ręku śrubokręt i młotek. No właśnie uśrupałem sobie niechcący młotkiem bak. To naprawdę w najdurniejszy z możliwych sposobów. Ja po prostu chciałem powiesić plecak na kierownicy. A że miałem w ręku młotek, to walnąłem. Nie, po prostu to się nie dzieje, nie?
Najlepszy jest Krzysztof. <laughs> Krzysztof? Ja go bardzo lubię za jego pomysły i za jego inicjatywę przede wszystkim. Ale jego ogrzewanie podłogowe... Krzysiu, ty będziesz to zakładał.
Bankowo jeden z Was zdążył zadać sobie pytanie, a co w tym studiu ma być, skoro Adbustera ma już nie być? No i właśnie chyba, skoro Adbustera nie będzie, to łatwiej byłoby mi odpowiedzieć na to pytanie w drugą stronę, to znaczy powiedzieć, czego w tym studiu nie będzie, niż powiedzieć, co w tym studiu ma być. A co ma być? No mają być przede wszystkim realizowane pomysły, które chodziły mi po głowie od ładnych paru już lat. No ale nie miałem z kim, nie miałem gdzie, nie miałem tak zwanej siły napędowej ani inicjatywy, a teraz mam. I pora wreszcie to zrobić, no bo teraz wreszcie mogę, bo ja teraz już nic nie muszę. No może z wyjątkiem tego 10. odcinka Adbustera, który miał być, a jeszcze nie wyszedł. Także jeden odcinek Adbustera jeszcze będzie w tym studiu kręcony. Co to za pomysły? No ja oczywiście mógłbym teraz powiedzieć stay tuned, ręka na pulsie, zostaw subskrypcję, kliknij w dzwoneczek i tak dalej, i tak dalej. Ale zamiast to gadać, bo często się na gadaniu tylko kończy, zamiast gadać ja wolę po prostu działać. Najpierw zrobię to studio, a potem będę realizował te swoje pomysły. I wiem, że będzie fajnie, wiem, że będzie mi to sprawiało przede wszystkim przyjemność, bo ja już nic nie muszę, <laughs> jak już powiedziałem. I to mnie bardzo cieszy. Znaczy no, nadal pewne rzeczy oczywiście muszę, ale jako twórca po 11 latach myślę, że pora wreszcie zacząć robić coś, Coś dla siebie po prostu, coś prawdziwszego może, coś mniej reżyserowanego, coś mniej udawanego, coś mniej pod postacią, a bardziej pod swoim nazwiskiem i pod swoim prawdziwym ja. Także no tak to będzie wyglądać. Mam kanapę na dworze i nie zawaham się jej użyć. Znaczy no, to nie jest moja kanapa, ktoś ją tu po prostu wyrzucił. No, dobrze, że akurat tu, bo mogę sobie na niej posiedzieć. Gdyby nie ten hałas od trasy szybkiego ruchu. A z mojej perspektywy wygląda to tak. Z mojej perspektywy wygląda to tak. Wygląda tragicznie. Ludzie po prostu przyjeżdżają tutaj wyrzucać śmieci. Odpady problemowe. No ktoś uznał, że odpadem problemowym jest jakaś stara kanapa, ale to dobrze, no okej. Ktoś wyrzucił zupełnie dobry motor. Ktoś wyrzucił zupełnie dobrego youtubera.